Słowo Boże na każdy dzień.
W królestwie niezliczone stworzenia zaczynają ożywać i odzyskiwać siły życiowe. Z powodu zmian w stanie ziemi, granice między poszczególnymi krajami również zaczynają się przesuwać. Poprzednio prorokowałem, kiedy kraj będzie oddzielony od kraju i kraj będzie się jednoczyć z krajem, będzie to czas, w którym rozbiję narody na strzępy. W tym czasie będę odnawiać całe stworzenie i dokonam podziału całego wszechświata, tym samym porządkując wszechświat, przekształcając jego stary stan w nowy. Taki jest mój plan. To są moje dzieła. Kiedy wszystkie narody i ludy świata powrócą przed mój tron, wezmę całą obfitość nieba i nadam ją ludzkości, aby dzięki mnie obfitowała w niezrównaną dostatniość. Ale tak, dopóki stary świat będzie istniał, okażę gniew jego narodom, otwarcie ogłaszając moje zarządzenia w całym wszechświecie i dosięgnę karceniem tych, którzy je łamią. Kiedy zwracam moje oblicze do wszechświata, aby przemówić, cała ludzkość słyszy mój głos, a następnie widzi wszystkie dzieła, które wykonałem w całym wszechświecie. Ci, którzy postępują wbrew mojej woli, to znaczy, którzy sprzeciwiają mi się uczynkami człowieka, będą podlegać mojemu karceniu. Wezmę liczne gwiazdy niebios i uczynię je na nowo, a dzięki mnie słońce i księżyc zostaną odnowione. Niebo przestanie być takie, jak było. Niezliczone rzeczy na ziemi zostaną odnowione. Wszystko stanie się pełne dzięki moim słowom. Wiele narodów we wszechświecie będzie na nowo podzielonych i zastąpionych przez mój naród, tak, że narody na ziemi znikną na zawsze i staną się narodem, który oddaje mi cześć. Wszystkie narody ziemi zostaną zniszczone i przestaną istnieć.
Spośród istot ludzkich we wszechświecie wszyscy należący do diabła zostaną wytraceni. Wszyscy, którzy czczą szatana, zostaną powaleni przez mój płonący ogień. To znaczy, z wyjątkiem tych, którzy teraz są w strumieniu, reszta zostanie obrócona w popiół. Kiedy będę karcić wiele narodów, ludzie ze świata religii w różnym stopniu powrócą do mojego królestwa, podbici przez moje dzieła, bo ujrzą oni nadejście świętego na białym obłoku. Wszyscy ludzie podążą za swoim własnym rodzajem i otrzymają karcenie, które będzie się różniło w zależności od tego, co uczynili. Wszyscy ci, którzy stanęli przeciwko mnie, zginą. Jeśli chodzi o tych, których czyny na ziemi mnie nie dotyczą, będą oni z powodu tego, jak zostali uniewinnieni, nadal istnieć na ziemi pod rządami moich synów i mojego ludu. Objawię się niezliczonym ludom i wielu narodom, a mój głos będzie rozbrzmiewać na ziemi, aby głosić zakończenie mego wielkiego dzieła, aby cała ludzkość zobaczyła to na własne oczy. W miarę jak mój głos nabiera intensywności, obserwuję również stan wszechświata. Dzięki moim słowom niezliczone rzeczy stworzone stają się nowe. Niebo się zmienia, ziemia też się zmienia. Ludzkość zostaje wystawiona na pokaz w jej pierwotnej formie i powoli każdy z ludzi według swojego rodzaju nieświadomie znajdzie drogę wiodącą z powrotem na łono swoich rodzin. Będę z tego bardzo zadowolony. Będę wolny od przeszkód, a moje wielkie dzieło stanie się pełne. Niepostrzeżenie niezliczone rzeczy stworzone zostaną odmienione. Kiedy tworzyłem świat, kształtowałem wszystkie rzeczy według ich rodzaju, sprawiając, że wszystko w widocznej formie zbierało się według swego rodzaju. W miarę zbliżania się końca mojego planu zarządzania, przywrócę dawny stan stworzenia. Przywrócę wszystko do pierwotnego stanu, głęboko zmieniając wszystko, tak aby wszystko wróciło do istoty mojego planu.
Nadszedł czas. Ostatni etap mojego planu wkrótce zostanie zrealizowany. Ach, nieczysty stary świecie! Na pewno upadniesz pod moimi słowami. Mój plan z pewnością sprowadzi cię do nicości. Ach, niezliczone stworzenia! Wszystkie zyskacie nowe życie w moich słowach. Macie teraz suwerennego Pana. Ach, czysty i nieskazitelny nowy świecie! Na pewno ożyjesz w mojej chwale. Ach, góro Syjon, nie milcz już dłużej. Wróciłem triumfalnie. Spośród stworzenia oceniam całą ziemię. Na ziemi ludzkość rozpoczęła nowe życie, zdobyła nową nadzieję. Ach, mój ludu, jak możecie nie powracać do życia w moim świetle? Jak możecie nie skakać z radości pod moim przewodnictwem? Lądy krzyczą rozradowane, w wodach wszędzie rozbrzmiewa radosny śmiech. Ach, zmartwychwstały Izraelu, jak możesz nie czuć się dumny z powodu mojej predestynacji? Kto płakał? Kto lamentował? Stary Izrael już nie istnieje, a dzisiejszy Izrael powstał, wyniosły i górujący na świecie, stanął w sercach całej ludzkości. Dzisiejszy Izrael z pewnością osiągnie źródło istnienia za sprawą mego ludu. Ach, nienawistny Egipcie, z pewnością nie sprzeciwiasz mi się nadal? Jak możesz wykorzystywać moje miłosierdzie i próbować uciec przed mym karceniem? Jak mógłbyś nie podlegać memu karceniu? Wszyscy ci, których kocham, na pewno będą żyli wiecznie, a wszyscy ci, którzy stoją przeciwko mnie, otrzymają z mojej ręki wieczne karcenie. Ponieważ jestem Bogiem zazdrosnym, nie będę pobłażliwy dla ludzi za wszystko, co uczynili. Będę czuwać nad całą ziemią, a objawiając się na wschodzie świata ze sprawiedliwością, majestatem, gniewem i karceniem, objawię się niezliczonym zastępom ludzi.